Sponsorem serii Ferrari Transporter jest wydawnictwo FIZI Publishing. Dzięki wielkie za zaufanie. Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F1 zespołu Ferrari z kolekcji FIZI Publishing. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 136 numer kolekcji, a potem złożymy sobie lusterka wsteczne ciągnika, stabilizatory i ukończymy budowę transportera. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer 136 zawiera osłony śrubek, albo inaczej zaślepki. Mnóstwo plastikowe. Przednia osłona ramy naczepy. Plastikowa. Uchwyt lusterka przedniego. Plastikowy. Lusterko przednie. Plastikowe. Uchwyt lusterka lewego. Plastikowe. Lusterko lewe. Plastikowe. Uchwyt lusterek prawych. Plastikowe. Lusterko prawe dolne. Plastikowe. Lusterko prawe górne. Plastikowe. Uchwyt lusterka martwego pola. Plastikowy. Lusterko martwego pola. Tu chyba jest odwrotnie. Tu powinienem chyba mieć odwrotnie. Osłony śrubek. Plastikowe. Więcej zaślepek. Element wewnętrzny drzwi lewych. Plastikowy. Element wewnętrzny drzwi prawych. Plastikowy. Przednie podpory stabilizujące. Metalowe. Tylne podpory stabilizujące. Metalowe. Pasek do uchwytu zwalniania obrotnicy. Materiałowy. I dwa zestawy śrubek. I jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie lusterko przednie oraz jego obudowę. Ono jest takie, więc znajdujemy lusterko, które będzie pasowało i to będzie właśnie chyba to. Jest takie wypukłe. Ma z tej strony otworek po skosie, więc możliwe, że to to. Bardzo ładnie. Następnie bierzemy sobie ciągnik. Z ciągnika wykręcamy osłonę. Nic nie złamałem. I teraz tutaj w tym miejscu mamy miejsce. <laughs> W tym miejscu mamy miejsce. Na to właśnie lusterko przednie. Bierzemy sobie śrubkę PP. Jest bardzo ciupulka. Bardzo malutka, więc musiałem wziąć ten mniejszy. Mniejszy co? Mniejszy śrubokręt. Proszę mi tutaj nie odpadać.
No i fajnie. I to powinno być raczej, no nie wiem, chyba tak. Chyba tak wystarczy. I przykręcamy z powrotem osłonę. Dobra, odjeżdżamy z nim. Dalej zajmujemy się lusterkami. Bierzemy teraz lusterko martwego pola. Tu jest jego obudowa. I to będzie chyba to. No inne nie będzie pasowało. Albo są za małe, albo za duże. Dobra, mamy to. I mocujemy go gdzie? Tutaj. Więc tutaj mamy miejsce na drzwiach. Już siedzi. Następnie otwieramy sobie lewe drzwi. Albo przechylamy i wtedy same się otwierają. I na tych lewych drzwiach mamy tutaj miejsce na tych dwóch otworkach na zamontowanie elementu. To będzie lewy, czyli z literką L, no, czyli taka kieszeń po prostu. I tu na tych drzwiach montujemy na sworznie. No, proszę złapać. Powiedzmy, że wciśnięte. Następnie bierzemy sobie lusterko lewe, jego uchwyt. No i tak, jak to wiemy, że to jest lewe, tak tu nie wiemy, czy to jest lewe, czy prawe. Czym się one różnią? Chyba niczym. Mam taką nadzieję, więc na ten sworzeń wciskamy. Następnie tutaj w drzwiach mamy o takie otworki. Oho, tylko coś tak góra nie chce wejść. No, sobie tutaj dopomożemy. No weszło. Weszło. Dobra. Z drugiej strony robimy to samo, czyli otwieramy drzwi, wciskamy w tamto miejsce ten element, czyli tą kieszeń, tylko tym razem z literką R.
O, tu dużo łatwiej wlazło. I tym razem bierzemy sobie to lusterko. Oczywiście górne montujemy. Wskoczył. I tutaj w dolne wciskamy to lustereczko. Tak jest. I tak samo jak wcześniej tu w drzwiach umieszczamy. Nie powinno tu być żadnych trudności, no i nie ma. Co dalej? Dalej to już przechodzimy do naczepy, ale zanim przejdziemy sobie do naczepy, to już zrobimy jeden jeszcze element, póki mamy ciągnik tu przy sobie. Mamy tą wajchę od zwalniania czego? Jak to się nazywa? No, uchwyt zwalniający siodło, nie? I żeby nam było łatwiej, to mamy tutaj taką pętelkę ładną, więc przekładamy tą pętelkę. O, następnie w ten sposób i zaciągnięte. I teraz będziemy mogli z zewnątrz samochodu to zwalniać. No i tak naprawdę teraz przechodzimy do naczepy. Teraz będzie kupa roboty. Takiej w sumie nudnej, nie wiem czy wkurzającej, ale to jeszcze za chwilę, bo zanim to zaczniemy robić, to chcą, żebyśmy podmienili te nóżki, te podpory stabilizujące. Tak, które są większe, które są mniejsze. 50. O, to są te większe, czyli te. Wjeżdżamy sobie tutaj z naczepą. Jeszcze jakaś śrubka. Dobra, i tutaj. Teraz zobaczymy, czym się one różnią. A no tak, są dużo krótsze. <laughs> Taka jest różnica. Tylko problem jest też z nimi taki, że one dosyć łatwo wypadają po prostu. O, tak powinienem je wsadzić. I one... I teraz weź tu znajdź to miejsce. Tak, o. I teraz są jakby niewyciągnięte. O, a teraz są podniesione. Ok. Wymieniłem czy nie wymieniłem? Nie wymieniłem. Tu jest to. O.
Do samego końca, o, no, do samego końca doszło. I z tyłu też sobie podmieniamy. Aczkolwiek ja nie muszę podmieniać, bo mi powypadały. <laughs> Czy wam to jakoś pokażę? Nie wiem. Oddalaj się. No i nie pokażę. Dobra. Jeszcze tutaj od spodu, to już będę mógł wam pokazać jakoś. W tym miejscu montujemy sobie jeszcze taką zaślepkę, którą... O, tutaj jest jakaś w ogóle śrubka do przymocowania. O, i teraz będziemy ją <laughs> przykręcać. Trzy śrubki CP. Trzy bardzo dobrze widoczne miejsca. O. Dobra. No i teraz zaczynamy żmudną, żmudną pracę, ponieważ najpierw tu od przodu możemy sobie go nawet postawić na tych nowych podporach. No wyłaź. Są mało wygodne w zastosowaniu. O. Nie skupił się. Nie. No dobra, moim zdaniem te podpory, nawet jak wymieniliśmy je na nowe, to one... No dobra, no może się nie przewraca, no ale... Dobra. Dostaliśmy cztery takie zaślepki. O takie. I teraz sobie przejdziemy na tą drugą kamerę. I zaślepiamy te wszystkie otwory. Czyli tak jak moje obawy były, że takie otwory chamskie tutaj są, no to jednak jakieś tam zaślepki dostaliśmy i teraz te dziury wszystkie zalepiamy. Tak, i to były cztery. No a teraz przechodzimy sobie tutaj na górę. I na górze też te wszystkie dziurki musimy zaślepić. Jest ich 14, 14, 28, 39 teoretycznie. Teoretycznie jest ich 39, więc zaczynamy.
Okej. Aha. No, niektórym by się przydała kropelka, no, kleju. Niektórym na pewno by się przydała kropelka kleju, bo wypadają od samego właśnie dotknięcia. Przejechałem tylko ręką i samo wypadło. Więc tak no nie powinno być. Musiałem przetrzeć po prostu, żeby kurz zmieść. I nagle taka zaślepka wypada. Więc to akurat kiepsko. Dobrze, że dali z zapasami, chyba że ja właśnie zamontowałem jeszcze nie wszystkie. Tu 4. Góra, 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 góra. Nie no, wszystkie zaślepki zamontowałem. Dobra, no to dobrze, że dali nam więcej tych zaślepek, bo one leciały mi jedna za drugą gdzieś tam, albo za biurko, albo gdzieś, albo w ogóle. No i teraz przechodzimy do finalnej fazy, czyli do łączenia naszego kolosa, żeby on już sobie śmigał. Więc sprzątam tutaj te wszystkie koszulki, nie koszulki, wszystkie pierdoły. To jest beznadziejne. To w ogóle nie powinno mieć miejsca, bo to tam się wala, jest bez sensu. I teraz bierzemy sobie ciągniczek. Ja sobie chyba zaraz was tutaj wezmę na... No i co teraz? Co teraz, co teraz, co teraz? Trzeba podłączyć odpowiednie kabelki. Mamy ich raz, dwa, trzy, cztery. Problem w tym, że ta dziewiątka moja jest no dosyć ma krótki zasięg. A tutaj ta dziewiątka ile ma zasięgu? Gdzie jest dziewiątka? To jest 7 i to jest 9. 9 ma zasięg no taki, no to akurat starczy, więc przypnijmy go. Tak jest. Tutaj mamy 7, 2, 7, 1 i 10. Ok, wszystko podłączane. Teraz według instrukcji oczywiście nakładamy naszą naczepę na ciągnik, a raczej ciągnik sobie tutaj podjadę nim pod spód. Już złapało? Teraz chyba siedzi. Dobra, i co jeszcze nam zostało? Tutaj są takie złączki. Zaraz wam pokażę. Może jakieś światełko by się udało. Light, które... O, nie działa mi. Nie chcę auto, tylko chcę... O, właśnie, działa. I tutaj widzicie, mamy takie kabelki i musimy je jakoś tam do siebie popodłączać. O, tu zresztą widzicie, że zaślepka jest, o, tak się trzyma superaśnie. I właśnie w instrukcji jest, żeby to podłączyć. Tylko miejsce podłączenia zaznaczono na zdjęciu kółeczkami. Super! Tylko że tak naprawdę nie wiadomo. Musiałbym sobie skręcę nim trochę. Już to światełko niepotrzebne.
<clears throat> Beznadziejny ten statyw, ja pierdzielę, rozjeżdża się. No, gówno. Tak skręcone. Okej, dobra, skręciłem nim. I tutaj mamy raz, dwa, trzy otworki. Tak, dokładnie. W które musimy tamte wtyczki wsadzić. Więc sprawdźmy. Tu jest pierwsza. Trzeba ją troszkę wyciągnąć. O, i właśnie zarysowałem sobie model. Dobra, nie mogę tego robić jednocześnie z kamerą w ręce, więc ja to podłączę, a wy sobie to zobaczycie już w podsumowaniu. Strasznie nie pasuje. Ani tu, ani tu. To może... Też nie, to to. Kurwa. No dobra, to jeszcze jedna informacja na koniec. Tam jest 5 kabelków aż do podłączenia, ale tego żółtego i czerwonego kompletnie nie znalazłem miejsca, gdzie można by je podłączyć. Więc tutaj są 3 otworki tylko na te czarne kabelki. Także to tyle. Tak właśnie się prezentuje ukończony transporter bolidów F1 zespołu Ferrari. No i proszę bardzo, tutaj jest w całej jego okazałości ogromna locha, ogromny, największy model z tych wszystkich, które mam, mimo że w nie największej skali, robi naprawdę ogromne wrażenie. Jak widzicie, oświetlenie działa. Oczywiście tutaj przebitki są dosyć ogólne, co do takich bardziej szczegółowych, no to przede wszystkim poczekajmy na koniec kolekcji, no bo mimo że skończyliśmy transporter, to ta kolekcja się jeszcze nie skończyła, bo zostały jeszcze 4 numery, gdzie będziemy kończyć sobie ten drugi bolid. Taka trochę dziwna ta decyzja z taką kolejnością, powinno być właśnie teraz ukończona kolekcja, zrobione te bolidy i tak dalej. No ale no, trzeba jeszcze poczekać. No i wracając do tematu, takie bardziej szczegółowe ogrywki zrobię Wam, jak nagram pełną recenzję tego modelu, a w zasadzie tego zestawu modeli. A jeśli chodzi o budowę, no to w sumie Zamontowaliśmy te lusterka, a potem już trzeba było się bawić w zaślepianie tych otworków, co na szczęście miało miejsce, bo szczerze mówiąc początkowo myślałem, że z takimi otworami zostaniemy, a tu się okazało, że jednak nie. Mieliśmy te piegi do zalepienia wszystkie, więc to akurat, to akurat szybko poszło. Te kabelki z tyłu, szkoda, że nie są na jakichś bardziej sprężynkach, bo ten kabelek, który jest, jak się go trochę wyciągnie, to on nie chce wracać z powrotem, tylko już jest taki wyciągnięty i już to tak niefajnie wygląda. Pomijam to, jak strasznie niewygodny jest ten ciągnik w transportowaniu. Ja pierdzie... No przede wszystkim trzeba za każdym razem odczepiać te kabelki, bo nie ma takiego człowieka, albo ja jeszcze nie wynalazłem sposobu, żeby cały ten model metrowy, czyli naczepa i ciągnik, żeby to się nie rozwaliło podczas przenoszenia. No najlepiej jest rozłączyć i najpierw ciągnik, potem naczepę, nałożyć naczepę, podłączyć wszystkie kabelki. Trochę jest to upierdliwe, więc na 100% to się nie nadaje do zabawy. A nawet bym powiedział, że nie nadaje się do takiej prezentacji komuś tak na szybko. Tylko jak ktoś siedzi sobie, to wy sobie tam pijcie herbatę, a ja wam przygotuję ten model, za pół godziny do was wracam, nie? Będziecie mogli zobaczyć. No takie... No taki jest niestety urok, po pierwsze takiej wielkości modelu, plus tego, że on jest, że tak powiem, dwuczęściowy, tak? No bo mamy jeden pojazd i naczepę, więc no nie dałoby się inaczej. No ale poza tym sam jej widok w gablocie, która jest na razie za mała, <laughs> a muszę jakoś tak zorganizować, żeby ten transporter lepiej się prezentował, no to naprawdę sam ten widok złożonego modelu, który w sumie całkiem fajnie się składało, oddaje wszystkie te trudy. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi sfinansować kolejne kolekcje, które będę składał dla was na tym kanale, a poza tym macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. Dodatkowo w każdą środę o godzinie 18 zapraszam was na streama, na którym składam kolekcję z De Agostini oraz Subaru Zigzag Collections. A w następnym odcinku złożymy sobie zawieszenie tylne bolidu numer 5. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!